W Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego w Sieradzu spotkali się młodzi rowerzyści. To wojewódzki finał 35. konkursu wiedzy o bezpieczeństwie w ruchu drogowym. Do Sieradza przyjechały 43 trzyosobowe drużyny reprezentujące szkoły podstawowe i gimnazja z całego województwa łódzkiego. Konkurs to nie tylko okazja do popisania się umiejętnością jazdy na rowerze.
My to chcemy robić, do tego jako firma zostaliśmy powołani i z wielką przyjemnością pracujemy na rzecz dzieci i młodzieży, żeby po prostu byli bezpieczni na drogach.
Wiedza o tym, jak prawidłowo poruszać się po drogach, jest tak ważna, ponieważ rowerzysta w starciu z samochodem ma niewielkie szanse. Sytuacja stopniowo się poprawia, ale wciąż nie jest najlepiej.
Tak, to prawda. Jest to wielki problem naszej komunikacji Polski, że niechronieni właśnie tutaj bardzo często giną, ale to też z tego powodu, że ruch pieszy nie jest najczęściej oddzielony od ruchu mechanicznego i to jest wielką bolączką naszego kraju.
Takie konkursy mogą coś w tej kwestii zmienić?
Nie no, zdecydowanie, jeżeli będziemy już z takimi bardzo młodymi ludźmi pracowali nad tym, będziemy im wpajać pewne nawyki zachowania się na drodze, to nie ulega wątpliwości, że to w przyszłości przyniesie skutek.
Organizatorem konkursu jest Wydział Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi. To właśnie policjanci na co dzień widzą skutki nierzadko tragiczne niewłaściwych zachowań na drogach. Nie wystarczy znajomość przepisów.
Oczywiście teoria swoją drogą, praktyka swoją drogą. Dzieci bardzo dobrze znają teorię, bardzo dobrze jeżdżą na rowerze, ale poruszanie się po drodze publicznej to trzeba połączyć jedno z drugim, prawda? I trzeba wiedzieć, jak się zachować w danej konkretnej sytuacji, w danym miejscu, w danej chwili.
Najważniejsze na drodze są zdrowy rozsądek i wyobraźnia. Rowerzyści, niezależnie od wieku, sami muszą dbać o swoje bezpieczeństwo. Jeśli jednak dojdzie do wypadku, niezbędna jest umiejętność udzielania pierwszej pomocy poszkodowanym. Dlatego jedną z konkurencji konkursowych było właśnie udzielanie pierwszej pomocy.
Jeżeli dojdzie do zdarzenia drogowego, gdzie są ofiary, prawda, są ludzie ranni, trzeba udzielić tej pierwszej pomocy. Nie można nikogo zostawić bez pomocy. I takie ćwiczenia udzielania pierwszej pomocy, przyswajania sobie tej wiedzy, powtarzania jest bardzo ważne, żeby nie zaszkodzić, prawda, nie pomagając komuś.
Dla dzieci to było prawdziwe wyzwanie. Musiały opatrywać na przykład rany brzucha i oka. Nie wystarczyło tylko zabandażować rannego, ale trzeba też było wyjaśnić, co i dlaczego należy zrobić. Jednym poszło lepiej, innym trochę gorzej. Wszyscy starali się przygotować jak najlepiej do tej trudnej konkurencji.
Pan nas w szkole zaprowadził do pielęgniarki i pani pielęgniarka nam wszystko wytłumaczyła.
Uczestnicy konkursu zdają sobie sprawę, jak ważne są te umiejętności. Rozumieją też, że sama wiedza nie wystarczy. Trzeba jeszcze poradzić sobie ze stresem.
Moim zdaniem wiedza jest bardzo potrzebna, bo jak spotkamy na ulicy jakąś osobę, to żeby wiadomo było, jak jej pomóc.
W niektórych sytuacjach tak, ale postarałbym się opanować i pomóc tej ofierze.
Faworytami w wojewódzkim finale byli uczniowie szkoły podstawowej i gimnazjum w Koluszkach. W ubiegłym roku ich reprezentanci zdobyli mistrzostwo i wicemistrzostwo w finale ogólnopolskim. To zobowiązuje. Zawodnicy z Koluszek starali się więc nie popełniać błędów na torze przeszkód i podczas przejazdów w miasteczku ruchu drogowego. Wiedzieli, że mają duże szanse na zwycięstwo.
No myślę, że są dość spore, natomiast konkurencja stawia wysoką poprzeczkę.
Ciężka praca i godziny ćwiczeń opłaciły się. Drużyny z Koluszek pokonały rywali. Będą reprezentowały województwo łódzkie w ogólnopolskim finale konkursu wiedzy o bezpieczeństwie w ruchu drogowym.